A my jesteśmy na rynku Kopernika w Kiernozi, gdzie trwa wesołe oczekiwanie na świętego Mikołaja. Powoli zaczynają się tutaj gromadzić mieszkańcy, przybywa ich tutaj coraz więcej. No i właśnie tutaj rozmawiamy z mamą, córką. Jak masz na imię?
Zosia.
Zosia. Zosia, czy ty czekasz na spotkanie z Mikołajem? Tak?
Tak.
A powiedz, dzisiaj są Mikołajki, jak upływa ci ten dzień?
Dobrze.
Były już prezenty? Od kogo? Gdzie je znalazłaś?
Moja ciocia dzisiaj przyjechała i mi dała kalendarz. I wczoraj mama mi kupiła prezent.
Okej, czyli nie tylko Mikołaj, ale też mama i ciocia. A teraz to będzie za chwilę Mikołaj i będą prezenty od Mikołaja. Jak myślisz, co to może być?
Słodkie paczki są.
Z cukierkami? Mhm, okej.
I mnóstwo słodyczy.
I co? Słodyczy, tak? Lubisz słodycze? Ucieszysz się z takiej paczki? Okej. A mama jak ocenia takie spotkanie w gronie lokalnej społeczności na rynku?
Uważam, że to jest cudowna inicjatywa, która jednoczy mieszkańców już nie jeden raz, ale takie spotkania miały miejsce też kilka lat wstecz. Tak więc fajnie wyjść, spotkać się ze znajomymi, no a przede wszystkim spędzić czas z naszymi pociechami w oczekiwaniu na tego najważniejszego gościa.
No właśnie, można już poczuć tą atmosferę zbliżających się świąt, prawda?
Można poczuć, tak.
I przede wszystkim zobaczyć taką niesamowitą radość na twarzach dzieci.
Dokładnie, a ta radość będzie najbardziej widoczna wtedy, jak rozbłysną światełka.
Dokładnie. I na te uśmiechy, na tą radość czekamy. Bardzo Wam dziękuję za rozmowę. Bawcie się dobrze. Dziękuję.